O to, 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 to. To, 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 to.
Jak to jest? No, te latka tak przychodzą, najpierw jeden roczek, potem 2, 5, 10 i 20 i tak dalej i robi się starym.
Pani się tak ciągle trzęsie, kiedy pani coś pokazuje. To pani...
No nie. A potem coraz dalej, coraz wyżej, coraz wyżej. Lata przybywały. No
No i pani została kim?
i tak uczyłam w szkole.
Nauczycielką.
Tak, tak. A potem już jak lat jeszcze więcej przybyło, no to już i nauczycielstwo się skończyło. Bo wiesz, no wiesz, ręce już...
Boi się pani,
Ja się nie boję.
że pani umrze?
Nie, nie boję się. Jak ma się już pewne lata, dużo lat, to się wie, że się trzeba umrzeć.
A ile pani ma lat?
Oj, ja mam dużo lat. Ja już mam 80 lat.
Ile?
80. 80 to jest bardzo dużo.
Nie tak dużo.
Oj, bardzo dużo.
80 to jest 90.
Oj, nie, no nie, to jeszcze do 90 to jeszcze trzeba czekać 10 lat.
To pani jest z życia zadowolona?
Czy ja jestem z życia zadowolona?
Mhm.
Nie.
Dlaczego?
Dlatego, że jestem samotna, jestem sama.
Trzeba zawsze być szczęśliwym w życiu.
Trzeba być szczęśliwym, ale nie zawsze można być szczęśliwym, jak jest się samotnym, a dużo rzeczy brakuje, no to wtedy już nie jest się zadowolonym.
Czego pani brakuje?
Czego mi brakuje? A chciałabym z kimś mieszkać, z kimś żyć. Jak się ma rodzinę, ma się dzieci, żyje się wesoło, no to chciałoby się żyć. A jak jest się samotnym, to życie jest ciężkie.
A kiedy ostatni raz pani płakała?
Oj, bardzo często płaczę.
Ale kiedy?
Nawet teraz mi się chce płakać. Skończona rozmowa.
Ale to dziwne, że jeśli ktoś panią o to pyta, to pani już chce płakać.
Nie.
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia. Bądź zdrów.
I pani, ja też pani życzę zdrów.
I nowy rok. I dobrze, dobrze się uczę. Jak będziesz się dobrze uczył, to
A pani jutro tu będzie?
będę. Na pewno będę.
Na tej samej ławce?
Tak, na tej samej ławce będę.
No to ja też tu jutro będę.
No to ja będę.
Wiesz, w tym roku zmarła moja kochana żona. Najpiękniejsza kobieta na świecie i najlepsza. A ja płakać nie będę, nie, nie, nie bój się. I teraz dbają o mnie moje dzieci.
A czy, jak pan myśli, czy pan jeszcze spotka swoją żonę? Czy może?
Ja ci coś powiem. Ja jeszcze ciągle teraz moją żonę spotykam. W domu jest jej pełno. Ja sobie siedzę, a słyszę, że ona tam krząta się i chodzi. Takie mam wrażenie, wiesz. Tak sobie tutaj do głowy wbijam, że ona jest zawsze jeszcze ciągle ze mną. Kochana była moja żona. Tak wydaje mi się, że no,
Tak jak moja mama. Myśli, że mój tatuś, mój dziadek umarł i myśli, że moja mama.
on jest ciągle, tak? Że on ciągle jeszcze żyje.
No właśnie.
Ja też tak myślę. I teraz też myślę,
Wszyscy ciągle, jeśli ktoś umrze, to nie znaczy, że jeszcze go nie spotkasz.
że już... O właśnie, właśnie. Jeżeli ktoś umrze, to nie znaczy, że już całkowicie umarł, bo żyje po nim jeszcze pamięć, to znaczy to wszystko, co on dobrego zrobił, to ludzie pamiętają i wspominają go. Powiadają, to był dobry człowiek. I wtedy żyje człowiek.
Ale jeśli go
Jak długo ludzie o nim mówią, tak długo człowiek żyje.